Sakrament namaszczenia chorych. Przy sakramencie namaszczenia chorych myślę, że tutaj warto wspomnieć o rzeczy, która niestety jeszcze trochę pokutuje w naszym społeczeństwie. Sakrament namaszczenia chorych nie musi być udzielony w sytuacji, nazwijmy to, krytycznej. Jest przeznaczony tak naprawdę dla osób chorych i cierpiących, niekoniecznie w stanie agonalnym. Kto może przyjąć sakrament namaszczenia chorych? Po pierwsze, jakaś ciężka choroba. Po drugie, przygotowywanie się do operacji. Także podeszły wiek jest tym momentem, kiedy możemy przyjąć sakrament namaszczenia chorych. I ostatnia sytuacja, z którą większość z nas kojarzy sakrament namaszczenia chorych, czyli sytuacje, w których nasze życie jest zagrożone. Tutaj warto zwrócić uwagę, że nawet w przypadku utraty świadomości kapłan może udzielić sakramentu namaszczenia chorych. Trzeba tu jednak pamiętać, że sakrament namaszczenia chorych przeznaczony jest dla osób żyjących. Zanim przejdziemy dalej, jeszcze przeczytajmy dwa fragmenty biblijne. Oni więc wyszli i wzywali do nawrócenia się. Wyrzucali też wiele złych duchów, a wielu chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. Choruje ktoś wśród was? Niech sprowadzi kapłanów kościoła, by się modlili nad nim i namaścili go olejem w imię Pana. A modlitwa pełna wiary będzie dla chorego ratunkiem i Pan go podźwignie, a jeśli by popełnił grzechy, będą mu odpuszczone. Kościół, idąc za tym wezwaniem, ma właśnie sakrament namaszczenia chorych. Jak sama już nazwa wskazuje, mamy tutaj element namaszczenia olejem chorych. Olej ten poświęcany jest w czasie mszy krzyżma. Sakrament namaszczenia chorych jest wezwaniem, z jednej strony prośbą o to, żeby podźwignąć tego chorego z jego choroby, uzdrowić go, ale także, aby dodać mu siły na znoszenie tych cierpień. Siły takie, żeby umiał nieść swoje cierpienie wraz z Panem Bogiem, ofiarować się. Bo też pamiętajmy, że jako osoby wierzące jesteśmy wezwani do tego, żeby nasze cierpienia ofiarowywać w różnych intencjach, oddawać je Panu Bogu, łączyć z Jego cierpieniem. Także sakrament namaszczenia chorych nie jest tylko pokrzepieniem takim fizycznym, ale nawet bym powiedziała przede wszystkim ma być pokrzepieniem duchowym dla osoby chorującej. Pamiętajmy bowiem, że samo uzdrowienie w sobie nie jest celem wiary, wbrew temu, co mogłoby się zdawać wielu. Tak naprawdę o co chodzi? Chodzi o nasze zbawienie. Tu życie na ziemi jest krótkie. Zwróćcie uwagę, że mamy wielu świętych, chociażby też święty Franciszek z Asyżu, którego rok obecnie przeżywamy, którzy chorowali na wiele chorób. I to było normalne. Myślę, że też warto jest spojrzeć na źródła franciszkańskie, co właśnie święty Franciszek mówi o chorowaniu. On mówi o tym, żeby przyjąć to cierpienie, żeby przyjąć tą chorobę, zdać się na Pana Boga. Choroba weryfikuje wiele rzeczy.
Czy my mimo cierpienia jesteśmy w stanie trwać przy Panu Bogu? Czy umiemy to cierpienie ofiarować? Nasze życie tu na ziemi jest krótkie, pełne cierpień. I to jest normalne, to jest oczywiste. Ale najważniejsze jest to, jak my postępujemy, jeśli chodzi o naszą wiarę. Czy właśnie umiemy znosić te cierpienia w sposób taki pozytywny, złączony z Panem Bogiem, bez kapryszenia, bez obrażania wszystkich dookoła, bez bycia takim w cudzysłowie bucem, który źle się czuje, więc teraz na wszystkich będzie burkał, wszystkich będzie rozstawiał po kątach. Czy może potrafimy to znieść w takiej pokorze, złączając te nasze cierpienia z cierpieniami Pana Jezusa na krzyżu, oddając je w jakiejś intencji? Czy w chwilach cierpienia wyzywamy Pana Boga, czy jesteśmy Mu wierni i potrafimy iść właśnie przez te cierpienia z Nim? To jest tak naprawdę najważniejsze. Ale ja tu się rozgaduję, a nie o tym miał być filmik. Widocznie trzeba będzie nagrać osobny o cierpieniu. Czy sakrament chorych może zastąpić spowiedź? Trzeba pamiętać, że w normalnej sytuacji, kiedy osoba chorująca jest w stanie się wyspowiadać, iść do spowiedzi, to normalnie powinna się wyspowiadać, iść do sakramentu spowiedzi, następnie mamy sakrament namaszczenia chorych. Ale jeśli taka sytuacja jest z jakichś powodów niemożliwa, ma żal za grzechem, ale nie jest w stanie wypowiedzieć tych grzechów, to tak sakrament namaszczenia chorych będzie miał moc odpuszczenia tych grzechów. W innych jednak sytuacjach chory powinien najpierw przystąpić do sakramentu spowiedzi. Tak więc sakrament namaszczenia chorych i podejście do niego jako do właśnie odpuszczania grzechów to są wyjątkowe sytuacje, a nie taki standard, że tak jak ja teraz jestem w stanie mówić i normalnie byłabym w stanie się wyspowiadać, to mam obowiązek wtedy iść normalnie do sakramentu spowiedzi, a nie przyjmować sakrament namaszczenia chorych i mieć takie, e, to on mi odpuścił grzechy, to już teraz do spowiedzi nie muszę iść. Sakrament namaszczenia chorych nie zastępuje sakramentu spowiedzi. I co warto też pamiętać, jeśli osoba, która taki sakrament namaszczenia chorych przyjęła i podczas niego zostały jej odpuszczone grzechy, a poczuje się lepiej i jej stan będzie wystarczający ku temu, żeby się normalnie wyspowiadała, to jest zobowiązana, żeby do takiego sakramentu spowiedzi przystąpić. No dobrze, ale co ten kapłan namaszcza w tym namaszczeniu chorych? Czy może on sobie wybrać, w którym miejscu tym olejem namaścić? Nie, tutaj mamy konkretnie namaszczenie czoła i namaszczenie dłoni.